Witajcie, dobry wieczór, tutaj Paweł, tym razem nie z ogrodu, a z mojej jaskini. Słuchajcie, dzisiaj taki fajny temat chciałbym poruszyć, gdyż nie tylko ogrodnictwem się zajmuję i urządzaniem ogrodu, ale też y, lubię temat medycyny naturalnej, medycyny niekonwencjonalnej y, i naturoterapii. <clears throat> Znam się na ziołach <clears throat> i na różnego rodzaju takich specyfikach. Zbliża się zima, mamy jesień. Dzisiejsza pogoda to, to jest jakiś po prostu dom wariatów. Ciągle pada, jest niemiło, jest ponuro, wiatr wieje, no i infekcje szaleją, tak? Szaleje katar, gardło boli, zaraz będą zapalenie oskrzeli, a wiecie zapewne, czym to się skończy. <laughs> Jeszcze no rok temu wszyscy byli zamknięci w domach, szalała zaraza. Powiem wam, jak ja się uchroniłem od zarazy. Pokażę wam coś. Zobaczcie, moi mili. Nie, nie jest to woskowina uszna. <laughs> Ale powiem wam, co to jest. Jest to kit pszczeli. Z tego kitu pszczelego zaczniemy wytrącać propolis, czyli tak zwany najsilniejszy antybiotyk w świecie przyrody. Słuchajcie, nie ma silniejszego. Jest to wydzielina wytwarzana przez pszczoły do sklejania przestrzeni pomiędzy ramkami ula, żeby im było ciepło i żeby nie wchodziły im różnego rodzaju bakterie czy pasożyty. Czy pasożyty tam i tak zawsze będą, trzeba tam troszeczkę okopcić na warozę, <laughs> ale to tam takie wspomagania. No ale powiem wam tak, dzisiaj zrobimy propolis, pokażę wam, jak to się robi. Zachęcam was gorąco, proszę was, zróbcie sobie to, a ominą was przeziębienia, ominą was infekcje górnych dróg i dolnych dróg oddechowych. Będzie bolał ząb, kielich propolisu, wypukajcie sobie bolący ząb, zobaczycie, że przejdzie. Warto też zostawić kawałek sobie takiego propolisu. Jeśli boli ząb, zagryźć i przytrzymać. I słuchajcie, działa to podobnie do goździka. Yy, bardzo dużo związków olejków eterycznych, związków antybakteryjnych. Po prostu zabije wszystkie bakterie, które drążą wasz ząb i będzie spokojnie. Do przygotowania propolisu, słuchajcie, tutaj mam taką miseczkę. W tej miseczce mam gdzieś tak piętnaście gieta tego dobra. Jest to zebrane z pasieki. Nie kupujcie tego w sklepie czasami, pamiętajcie. Idźcie normalnie, zresztą w sklepie tego nie kupicie, kupicie to i ewentualnie na jarmarkach bożonarodzeniowych u pszczelarzy spod lady. Kupicie to u pszczelarza w pasiece i bardzo polecam to kupić. Tutaj jest około dwudziestu gieta tego dobra, zobaczcie sobie. To tak wygląda. Wygląda to jak bursztyn, jest to rude. Pachnie woskiem pszczeli, bo to jest na, na działaniu, znaczy to jest jakby wosk pszczeli, tak? Później z tego, jak odcedzicie sobie to, możecie sobie na przykład zrobić świeczkę, pomieszać to z płatkami kwiatów lawendy I zrobić po prostu fajną zapachową świeczkę, którą sobie zapalicie i będzie pachniała nie dość, że pięknie kitem, znaczy wróć nie kitem pszczelim, a woskiem pszczelim i kwiatami lawendy. Zapach łąki. Potrzebny będzie słoik litrowy, propolis, spirytus, dziewięćdziesiąt pięć konia, tak? Odkręcamy słoik, słuchajcie, to jest cała robota. Wsypujemy nasz dobroczynny, drogocenny propolis. Odstawiamy miseczki, zalewamy i patrzcie. Całe pół litra spirytusu ląduje w dwudziestu do piętnastu gramach propolisu. Mamy zalane, tak? Zobaczcie. Już zaczyna się tu reakcja chemiczna. Z białego spirytusu powolutku robi się żółty, tak? Zakręcamy sobie słoiczek. Mieszamy, mieszamy, wstrząsamy, wstrząsamy. Zobaczcie, wygląda to tak, no, troszeczkę jak mocz, ale jest to bardzo, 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 bardzo dobra rzecz. Teraz tak, taki słoiczek wędruje w ciemne miejsce do szafki w temperaturze pokojowej yy, na dwa tygodnie. Codziennie wstrząsamy nasz propolis, aby się rozpuścił. Po dwóch tygodniach, kiedy już zobaczymy, że całkowicie nam się wy... Zobaczcie sobie, jak pięknie. Yy, że, zobaczcie, że już tak się rozpuścił, rozbrylił się. Bierzemy gazę podwójną, potrójną i przecedzamy roztwór. I rozrabiamy tak, jak spirytus się dawniej rozrabiało. Ci, co są z lat osiemdziesiątych, pamiętają zapewne, że z pół litra spirytusu wychodzi nam pół litra flaszki i zero przecinek siedem. I tak też robimy. Dawkowanie. Słuchajcie, ja zawsze to dawkuję po kielichu na wieczór. Yy, powiem Wam szczerze, nie łapie mnie nic. Wszyscy w koło u mnie tutaj mieli yy, srowida. Mnie nie złapało to ścierwo. Oczywiście wyszły, wyszło mi na testach, że miał, ale no nie straciłem ani zapachu, ani smaku. Czułem się po prostu normalnie. Miałem dwa tygodnie laby, leżałem sobie do góry, nie powiem czym. I było, <laughs> po prostu odpoczywałem, tak? Nic mi nie było, więc słuchajcie, bardzo Wam polecam tą miksturę. Możecie sobie dodać pyłku pszczelego, możecie sobie dodać łyżkę miodu, co chcecie. Niech on tak, żeby taki był troszeczkę smaczek lepszy. Rozcieńczone pijecie. Możecie to stosować jako aerozol na gardło. Po prostu bierzecie, rozcieńczacie sobie, tak jak mówię, do roztworu wódki, psika do ary, do tego, do hmm, No tego coś tak psika, nie? Do gardła i psikacie sobie i tak samo gardło przestaje boleć. Naprawdę jest to rewelacyjna rzecz, nie kupicie tego w aptece. Zapomnijcie o tych takich kupywanych w aptece, są roztwory propolisowe. One są piekielnie drogie, a są do dupy. Opłaca się wam to bardziej, naprawdę, uwierzcie mi. Taka, taki słoiczek spokojnie wystarczy wam na cały sezon grypowo-przeziębieniowy, na cały sezon jesienno-zimowy. Naprawdę tak uodpornicie swój organizm, że nie będziecie potrzebować żadnych innych suplementów. Jest to bomba witaminowa, bomba odkażająca. Naprawdę, słuchajcie, szczerze, szczerze wam to polecam. Trzymajcie się, moi mili, i pamiętajcie, róbcie to. Propolis kupić u pszczelarza w sprawdzonej pasiece, żeby był wolny od yy, zanieczyszczeń. Zresztą pszczoła jest to bardzo mądre zwierzę, bardzo mądre stworzenie. Żadnych zanieczyszczeń do ula nie wpuści. One się dostosowywują do warunków atmosferycznych, warunków klimatycznych, które mają wkoło. Mam pszczoły, więc znam się troszeczkę na tym. Słuchajcie, bierzcie, pijcie z tego wszyscy. Trzymajcie się, dużo zdrówka wam życzę. Hej!